Albo też dzisiaj to do mnie doszło, jakby już mam w 100% potwierdzenie, że to takie kurewskie robienie po...
Fan Liama przesyła 9 zł i 75 groszy. A odblokowałeś go chociaż?
I to dzisiaj do mnie doszło, mówię, kurwa, może ona tego bana w urodziny dostała, kurwa, tak zupełnie przez przypadek, nie? Ale okazało się, bo Jasiu miał konto na YouTubie, miał założone takie konto tylko i wyłącznie po to, żeby być menadżerem na moim kanale, czy tam na kanale Tejkwana. I zaraz coś powie, a po co ma być tym menadżerem? No bo jak masz konto na YouTubie, na przykład ja mam swoje konto, powiedzmy mam konto thenitrozyniak, nie? Ja sobie wchodzę, mogę wrzucić film, nie wiem, odpalić live'a i tak dalej. Ale też możesz dodać jakby taką osobę, która też może wrzucić film, nie wiem, dodać miniaturkę, odpalić coś, coś pozmieniać w tym koncie, takiego menadżera dodajesz, nie? I on to miał, no bo on jak montował film, to po prostu on go wrzucał, a nie, że musi mi go przesłać i ja go wrzucam, nie? Albo też, żeby się nie dzielić, nie wiem, hasłem do Gmaila. Jaś miał takie konto, które tylko i wyłącznie do tego było używane i w jego urodziny 10 kwietnia dostał bana. Jakby zablokowali mu to konto, skasowali je po prostu. Więc jakby, no nie wiem, czy potrzeba jakby jeszcze jakiegoś dowodu, że ktoś siedzi w tym YouTubie, w polskim stafie. Ja nie wiem, kto mu zapłacił, czy dlaczego w taki, a nie inny sposób się zachowuje, ale się dowiem. Ale się dowiem. No. Ja dostałem na Mikołajki, Sandra dostał na urodziny, ja się dostałem na urodziny. No. To jest ciekawe bardzo. To jest ciekawe. No i też YouTube w międzyczasie zmienił regulamin. Ja dostałem na Mikołajki, Sandra dostał na urodziny, ja się dostałem na urodziny. No. To jest ciekawe bardzo. To jest ciekawe. No i też YouTube w międzyczasie zmienił regulamin. Teraz jak blokuje ludziom konta, między innymi jak Rezinerowi zablokowali, czy tam Jasiowi, to jest dopisek, coś czego nie było, nie? To jest jakby, kurwa, to jakby polski staff sobie to wymyślił, że dodają, że nie możesz też jakby prowadzić kanału z osobą, która została zablokowana zbyt często. Tam jest takie, że zbyt często taka osoba się nie może pojawiać. Jaka jest definicja zbyt często? Dla mnie często jest na przykład co 10 minut. Dla ciebie często może być raz w miesiącu. Wiesz, jak pijesz wodę 10 razy dziennie, to to jest często czy rzadko? No chyba często. Ale jak pijesz wódkę 6 razy w tygodniu, to to też jest raczej często, nie? Więc w zależności co robisz, to słowo często, no kurwa, można różnorako interpretować. A najlepsze jest to, że jakby jest to nielegalne. Jakby to, że ktoś sobie coś dopisze, to bardzo fajnie, ale jest to nielegalne z samego założenia. Bo wyobraź sobie, że jesteś youtuberem i nagrywasz filmy. Przeczytałeś cały regulamin i w regulaminie nie ma czegoś takiego, że nie możesz nagrywać z kimś. Już poza oczywistym nękaniem mojej osoby, i ograniczeniami praw obywatelskich, no będzie to poruszone. Teraz ten tydzień się rozpocznie, jutro, pojutrze. No, to ja już mówiłem, ale będzie spotkanie z taką panią z renomowanej międzynarodowej kancelarii. <laughs> Pieniądze, pieniądze. No, to będzie... Będziemy uderzać, będziemy uderzać. No. Jak się nie potrafią, bo wiesz, bo problem jest taki, że jeszcze bym zrozumiał, chociaż nie do końca tak to działa, bo mimo, że Konfederacja by chciała, Lewica zawsze się śmieje, jak ktoś tak zrobi, bo mówi, a to nie jest to, czego wy byście chcieli. Ktoś mówi, prywatna firma może robić, co jej się podoba. Kurwa, jeszcze jakby to, nie wiem, właściciel, akcjonariusze coś przegłosowali. A nie jakiś kurwa chłop, który pracuje w biurze i wydaje mu się, że może trochę więcej niż rzeczywiście może. Więc no. Jeśli jeszcze w najbliższych dniach, bo już tutaj wysłałem parę zapytań, się dowiem, jakby kim jest staff polskiego YouTube'a. Bo to, że oni, wiesz, nie chcą być publiczni i tak dalej, to jakby, wiesz, to mi to tam rybka, ale to za pośrednictwem, wiesz, jakby są polskie MCN-y, oni byli na spotkaniu z YouTube'em, jakby, wiesz, znają się ci ludzie. Więc kompletuję polski staff polskiego YouTube'a. No i też publicznie z imienia i nazwiska ich zapytam i ze zdjęciem, nie? Dlaczego mnie prześladują. Nie może być tak, że ktoś sobie siedzi na tym, ktoś sobie siedzi na etacie i łamie lore takiego giganta, jakim jest Google. Więc no, więc myślę, że będą czystki w polskim staffie, do tego najprawdopodobniej to doprowadzi.